Bardzo lubię pana policjanta, wysoki chłopak, mundurek przy pasku pałka. Bardzo lubię pana policjanta, lubię też tego, co w moro chodzi ubrany, przezroczystą tarczą od ludzi jest ochraniany. Bardzo lubię pana policjanta, on ma notes, rozmowy z nim to bardzo fajna sprawa. Zawsze cię wysłucha, jak małe dziecko przez ulicę cię przeprowadzi, jak znaku nie zauważysz, to na bloczku ci go pokażę. Dobry chłopina, cały dzień dla kraju tyra, dla kraju, dla porządku społecznego on tyra, dla mnie i dla ciebie, kolego. Rodzinkę z naszych podatków żywi, bardzo go lubię. On dla mnie chce dobrze, kocham pana policjanta, on wie o tym dobrze.
Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, może jednak ja.
Dla kraju i swojej pensji zapomina, że jest człowiekiem, a dla mnie to już nie człowiek, tylko maszyna. On nawet po pracy żonie znaki drogowe tłumaczy. Dzieciaczki grzecznie drygują w piaskownicy kolegami, tacy jak tatuś chcą być. Nie lubią mamy. Ojciec ma pistolet radio bezprzewodowej czapkę, a pod czapką bardzo mądrą głowę. Najbardziej lubię starego policjanta, on już jest dobrze oblukany. Wie, kiedy można walnąć flachę z kolegami. Młodego trzeba ostro pogłaskać pałami, bo za duży kozak z młodymi lubi się zabawić. Potem na dołek na 48 przytrzymać, niech wie, kto ma władzę, na drugi raz tak nie zrobi żaden.
Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, może jednak ja.
Bardzo lubię pana milicjanta, o przepraszam, a zresztą to tylko nazwa. Bardzo lubię, kiedy zamiast pomagać szkodzi, kiedy zamiast wysłuchać pałą przyłoży. Czasem się zastanawiam, dlaczego pies na pana policjanta się mawia. Czasem się zastanawiam, dlaczego samochód suką nazywany jego. To bardzo proste, chyba nie muszę tego tłumaczyć, kolego. Bardzo lubię pieska, co żre z mojej michy. Ale dlaczego gryzie łapę pana swojego chlebodawcy? Dlaczego? To prosta sprawa, on już nie wie, komu ma służyć. Kiedy jest praca, kiedy przestaje michę obrabiać. System mózg przeżarł doszczętnie. Jak kończą pieski, czy idą do raju? Tylko jeszcze jedna sprawa. Wiele jest burków, ale nie każdy burek to ta sama psina. Trudno to rozstrzygać, trudno spór rozwikłać. Chyba trzeba zmienić się w wilka.
Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, może jednak ja.
Witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się pracy patrolu policji International Airport Los Santos. Zapraszam.
Jest godzina 22:46. Sierżant John Johnson po odprawie podejmuje czynności patrolu swojego rewiru. Patrolując obręb lotniska, sierżant John Johnson przygląda się życiu miejscowych szumowin. Okolice lotniska przyciągają narkomanów, prostytutki i drobnych kieszonkowców, ciągniętych zapachem ojro, naiwnych i niczego nie podejrzewających niemieckich turystów. W tętniącym życiem Los Santos funkcjonariusze długo nie muszą czekać na wezwanie.
Units heading up to the code 3 chase. Suspect was last reported southbound on Highway 99.
Can you give me more info on that call? Just clearing another call. I'm headed over there.
Closing fast on a vehicle that matches the description that reported party. All units go to condition 2. Piled into a rig, stand by. I'm going to try to get in front of this guy and slow him down.
Sierra 16, 1023 with the pursuit.
22:49. Funkcjonariusz przyjmuje wezwanie na interwencję. Niezidentyfikowany mężczyzna naruszył strefę bezpieczeństwa lotniska. Funkcjonariusz otrzymał wstępny rysopis figuranta. Jest nim biały mężczyzna w wieku od 50 do 60 lat, średniego wzrostu, budowa ciała krępa, z częściową łysiną, ubrany w ciemny sweter i brązowe spodnie, buty typu sportowego oraz rękawiczka do krykieta na lewej ręce.
Podejrzany pod wpływem narkotyków upośledzających układ psychofizyczny rzucił się z chęcią staranowania na odjeżdżający radiowóz.
Hands in the air, now! There's no way out! Run! Where'd they go?
Funkcjonariusz operacyjny Biura do Spraw Przestępczości Zorganizowanej w Los Santos wyjaśnia okoliczności i szczegóły zdarzenia.
Policjanci ustalili tożsamość zatrzymanego. Okazał się nim 62-letni mieszkaniec jednej z warszawskich dzielnic Włochy, Zenobiusz A., który przyleciał do Los Santos na zaproszenie swojego bratanka Kuby A., pseudonim Anusiak, powiązanego z grupą przestępczą Black Wolves, która głównie zajmuje się napadami rozbójniczymi, haraczami i handlem metamfetaminą. Kuba A. jest dobrze znany tutejszej policji głównie za sprawą szczególnego okrucieństwa. Już od wczesnych lat Anusiak przejawiał skłonności do sadyzmu. Policjanci są w posiadaniu nagrań telefonicznych, w których to Anusiak opowiada swojemu przełożonemu Dejanowi M., pseudonim Grand, że jego marzeniem jest rozjeżdżać dzieci przechodzące na pasach ciągnikiem siodłowym marki Kenworth. Prezentujemy Państwu fotografię tego bezwzględnego psychopaty. Wszystkie osoby znające miejsce pobytu Kuby A proszone są o kontakt z miejscową policją.
Czytała Nadia Mitrowicz.